Część trzecia.
Boże, ta głupia piłka.
Wow, super pianino.
No, bo mój młodszy brat uczy się grać.
Wow, super.
No trochę tutaj ciasno.
Fajne to pianino. A si- twoja siostra czym się zajmuje?
Ła! E, moja siostra maluje obrazy. Pomocy, jestem na dole.
Uuu, chętnie to zobaczę. No, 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 no. Idealnie.
Dobrze.
Hej.
Hej, nie przeszkadzaj mi.
Ładny malunek.
Dzięki, ale nie przeszkadzaj mi. O nie, farba mi się skończyła.
Ja cię kręcę. Ta twoja siostra jest nie do zniesienia wręcz.
E, no, idę te schody.
Wolny mój pokój, to idę. Sorry, tak już gram.
Dobra. Cicho! Cicho!
Ała.
E, Boże, mogę sobie. Ja cię! Jestem nie do wytrzymania!
O, nawet on się sam przyznał.
Głupie pianino, nie chcę grać tych dźwięków, co ja chcę. A! Um,
No tak, to...
on jest normalnie robnięty, bardziej niż twój brat, niestety. Chcesz soczek?
Nie, dzięki. Nie jestem głodna. Nie chcę się pić.
Nie jestem głodna.
Cicho.
O, mogę ci dać sera albo sardynkę.
Nie jestem głodna, mówiłam ci już. A co? Ej, no, a masz coś w łazience?
No, niestety...
Tam coś takie, coś wygląda, wiesz, nie narzekała. Ale chodźmy na...
Zabaw.
To są moje nowe L P S, zapomniałem o Spanielu. A Spaniel powiem, jak się nazywa później.
Na zabaw, co?
No dobra, chodźmy na plac zabaw. Dobra, idziemy. Ej, tutaj drzwi.
Super! Spinaczka. A gdzie jest piaskownica?
No niestety...
Usunęli ją? No to szkoda.
E, bo podobno chodziły tam w niej robaki. O, cześć!
Um, hej.
Cześć.
Hej, Sora. Hej, e, może ci się odsunąć.
O nie, to znowu ona.
Hej.
Um,
To znowu ty?
Um, ta.
No to lipa. Kto gra w konkursie, kto zdobędzie kość? Ja się cieszę.
No, już przyszedł śmierdzący Dudek.
Ja cię kręcę, twój brat jest nie do zniesienia.
Juuu.
Um, przepraszam.
Juuu.
<clears throat>
Yy, no.
O, o tak, tak, tak.
Um, ja jestem Sylwia, ty?
O, ja jestem
Ja jestem Lady.
Nie, sorry. Pomyliło mi się z kimś.
Hej, Bianka.
Jestem Elisa, z drugim imieniem mi się myli, bo cały czas powtarzałam w domu. Bo się zakładałam z siostrą, wiesz, tak.
Ja, i wygrałaś. No i co z tego?
Mm. Jestem Elisa.
No, o, Lady, wiesz, m- moja
Trochę tu zamieszanie.
Trzeba powiększyć ten.
Lexi o tobie opowiadała. No.
Ja jestem Lady, przepraszam.
E, Lexi. Nie wiedziałaś, jak mam na imię? Przecież znamy się. A to jest moja koleżanka. Właściwie to, właściwie to kolega, wiesz. To jest Jack. Hej, dziewczyna.
Um, hej, hej, hej,
Hej.
No, e, chyba nie chcesz być po ich stronie, prawda?
hej.
A zwłaszcza koło tej.
O, cześć!
O.
O, poznajcie, to, to jest mój chłopak.
Mm. Um,
Halo, to jest mój chłopak.
Tak, dzięki. Wiem. Idealnie.
Ma na imię, ma, ma na imię Mateusz.
powodzenia!
Cześć.
Mateusz?
No, Mateusz.
Mateusz? Czy Mateusz?
No, powiedziałam Mateusz.
O, tak się. Hej. Fajnie wyglądasz.
Dzięki.
Choć to trochę dziewczyńskie wzory.
Bo to moja... Wiem, to moja młodsza siostra mnie tak wymalowała, kiedy spałem.
Um, a w ogóle co wy tu wszyscy robicie?
E, my poszliśmy na plażę.
No właśnie.
Ja też.
A ja...
Chyba chcesz być po naszym...
Chciałam pogadać z moimi Nike.
Chyba nie chcesz być po tych stronie.
Halo! Ej, jestem po waszej!
To moje przyjaciółki i koleżanki. A zarazem przyjaciółki.
To moje naj.
No tak samo jak mój. Nie będę mógł zamierzać walczyć.
Ja mam więcej nawet przyjaciółek. Mam dwóch koleżków i, i trzy dziewczyny.
Ale ja przynajmniej nie jestem chłopięca jak ty.
Ta, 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 ta.
E,
No właśnie.
Masz tylko trzech, a ja mam pięciu.
A co mnie to obchodzi?
Ty masz cztery. No i, no i o to chodzi.
To nieważne, jakiego kogoś więcej.
Nieważne, a założysz się?
No i się założę.
dla mnie rywalizacja nie jest ważna.
Oj, przestańcie, dziewczyny.
Powinna być... Powinna być po nikogo stronie.
Rywalizuję po stronie mojej.
Ej no.
No spadaj się.
Nie mów tak na mnie,
Bo co?
bo to.
Bla, bla, bla.
Dobra, to ja już pójdę do domu. To ja też.
Chodźcie.
No, przynajmniej jesteśmy tu same.
Sama nie, zaraz przyjdę tam do was.
Nienawidzę mojej siostry. Mm, widzicie, ja nie jestem tutaj lubiana.
Ejka, co tam dziewczyny? Zapomniałam przyjść na tą konferencję przyjaciółek.
No pięknie. A one myślały, że tylko... Tak naprawdę mam was czterech.
No, właśnie ja.
Tak, wiem.
Czterech? No niestety czterech, właśnie ja.
Czego chcesz?
O nie. To jest siostra Lej.
Tak, tak, wiem. Idź mi stąd. Nikomu nie powiedz.
Bo co?
Ja wiem, że... Ja wiem.
Bo cię zamkniemy w naszej dzielnicy.
No właśnie, tylko jej nie mów.
To ja? Ja was pokuję moimi kolcami, wiesz?
Spróbuj tylko powiedzieć mojej siostrze, że jestem po jej stronie.
A powiem.
O.
O nie, musimy go zatrzymać.
Właśnie, szybko, bo dostanę karę na miesiąc.
E, dlaczego?
Nie wiem, ale dostanę.
To goń go, szybko. My za chwilę będziemy.
Nie powiesz jej!
Jak ty tu weszłaś przede mną?
Normalnie. Nie, nie wierz jej, lady! On kłamie!
Lady, ona stała po, przeciwko tobie.
Nieprawda, weź nie kłam.
Nieprawda?
Nie kłam!
Czy ja cię kiedyś zawiodłem, Lady?
Tak, już bardzo... Jaka lady?
Lady.
Aha. Nie wiem.
No właśnie.
Nie!
Ona kłamie.
Nie wierz jej! Znaczy, nie wierz jej. Kurde, korona mi spada.
Posłuchaj. Ona stanęła po ich stronie. Twoja rodzona siostra.
Siostra powinna się wyprowadzić. Nie, nie, nie wyrzucisz mnie z domu. Nie jesteś moją matką. Taka, jestem starszą siostrą.
Na początku to ty byłaś starsza, a ta była młodsza.
No dobra, nie może.
Ej, no mam takie same.
<laughs>
<laughs> Sorry.
Mam w domu. Yy.
No właśnie.
Dobra, spróbuj się tylko do mnie raz odezwać. Jesteś po stronie wrogów!
Tak.
No właśnie, nie, do mnie też się nie odzywaj.
Oj, posłuchajcie.
Ale ja cię nie znam. Mam to, mam to w nosie.
I do mnie też. I do mnie też. Wcześniej byliśmy przyjaciółkami, najkami. Na...
I do mnie też!
Zamknij się! Ej! I najkami. Ale teraz jesteśmy wrogami.
Słuchaj, jestem po waszej stronie.
Oj, spadaj!
Jestem po waszej stronie! Au.
No właśnie. On z tą muzą przegina!
No właśnie. Bracie! Cicho! Bo zdemoluję nam chatę. On jest nie do wytrzymania, ludzie!
W końcu to wygrałem!
O. Łóżko nam spadło i mój kocyk nam spadł.
E, co tu się dzieje? Moja ekipa czeka.
Yy, ja już idę, to nara, ludzie, frajerzy.
Wyprowadzasz się z tego domu, wiesz?
Na pewno.
Lej.
Nara, frajerzy. Ech.
Idziesz do naszej paki?
No, pewnie.
Widzisz? Ty mu nie wierzyłaś.
O, już ja jej dam przypalić. Zaraz zadzwonię do mamy. Gdzie mój telefon?
Tak.
Lol. Dzwonię do mamy takie coś?
Halo? Mama? Co mam zrobić? Siorka jest po drugiej stronie. Okej. Okay. Halo, policja, proszę przyjechać. Ta moja siorka pobiła mojego brata, który chodzi teraz zakrwawiony z jabłkiem w gębie.
O matko.
Jezu, jakie to nie kurczę. To nieprawda, ludzie, nie przyjeżdżać. Yy, ale lepiej nie wierzyć. Kurde, to sio!
Ała.
Policja.